Dagome iudex. Jest to dokument, w którym Mieszko, jego żona Oda i dwaj synowie oddają państwo polskie pod opiekę Stolicy Apostolskiej. Nastąpiło to prawdopodobnie pod koniec życia Mieszka, przypuszczalnie w 981 roku. Autentyczny dokument zaginął, ale zachowało się jego streszczenie w regestrach papieskich. Dokument ten określa ziemie wchodzące w skład ówczesnego państwa polskiego. Wiąże się z nim szeroko dyskutowany w historiografii problem interpretacji pierwszych słów streszczenia słynnego Dagome iudex. Większość historyków uważa, że jest to imię Dagobert, które Mieszko otrzymał na chrzcie. Niektórzy zaś traktują je jako pomyłkę pisarza i błędne odczytanie tekstu Ego Mesco Dux. Kolejnym problemem związanym z treścią tego dokumentu jest fakt pominięcia w nim istnienia Bolesława, syna Mieszka i Dobrawy, następcy Mieszka. Sprawa będzie jasna, jeśli potraktujemy ten dokument jako zabezpieczenie prawa posiadania biskupstwa w zamian za daninę na rzecz Rzymu z wymienionych w dokumencie terenów, Świętopietrze. Bolesław osadzony w Krakowie nie mógł być wymieniony w dokumencie, bo Kraków wraz z całą Małopolską zależny był od Czech i czeskiego biskupstwa.